Cześć wszystkim. Witamy na naszym kanale. Dzisiaj porozmawiamy o niezwykle ważnym temacie, który może uratować życie. O objawach ostrzegawczych udaru mózgu, znanego również jako udar mózgowy. Czy wiecie, że co 10 sekund ktoś na świecie umiera z powodu udaru mózgu? We Francji ponad 110 tysięcy osób rocznie doznaje udaru mózgu, co oznacza prawie jeden przypadek co 4 minuty. 90% tych przypadków jest związanych z naszym stylem życia, takim jak nadciśnienie, cukrzyca, otyłość brzuszna, palenie papierosów, depresja lub nawet stres. W obliczu poważnych konsekwencji udaru mózgu, szybka reakcja może uratować życie i zmniejszyć skutki. Jak więc możemy rozpoznać objawy ostrzegawcze udaru mózgu? Zostańcie z nami, aby nauczyć się, jak rozpoznawać te objawy i działać szybko. Ale najpierw, jeśli lubicie takie tematy, nie zapomnijcie dać lajka i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej takich informacyjnych treści. Aktywujcie dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia za każdym razem, gdy opublikujemy nowe wideo. I oczywiście udostępnijcie ten filmik swoim znajomym i rodzinie. Możecie pomóc uratować życie. Udar mózgu, znany również jako zawał mózgu, to poważne zdarzenie, w którym przepływ krwi do mózgu jest przerywany przez zablokowaną tętnicę, udar niedokrwienny lub pęknięcie naczynia krwionośnego, udar krwotoczny. W obu przypadkach dochodzi do nagłego przerwania specyficznych funkcji mózgu. A kiedy pojawiają się pierwsze objawy, czas staje się kluczowym czynnikiem. Dlatego ważne jest, aby rozpoznać objawy ostrzegawcze przed wystąpieniem udaru mózgu. Czy wiesz, jakie są te objawy? Utrata pamięci. Nawet utrata krótkotrwałej pamięci może być objawem ostrzegawczym udaru mózgu. Istnieje związek między udarem mózgu a upośledzeniem funkcji mózgu. Nawet krótkie zaniki pamięci mogą wskazywać na przerwanie dopływu krwi do mózgu, wpływając na obszary odpowiedzialne za pamięć. Objawy utraty pamięci związane z udarem mogą manifestować się na różne sposoby, takie jak nagła niemożność zapamiętania informacji, dezorientacja czasowa i przestrzenna, powtarzanie pytań lub zapominanie o niedawnych wydarzeniach. Jeśli doświadczasz epizodów utraty pamięci, może to być znak, że przepływ krwi do mózgu jest zakłócony, nawet tymczasowo. Te epizody mogą być spowodowane mikroudarami lub przemijającymi atakami niedokrwiennymi, w których dopływ krwi do mózgu jest chwilowo przerwany.
Choć objawy zwykle szybko znikają, wskazują na zmiany w krążeniu mózgowym i mogą być objawami ostrzegawczymi pełnego udaru. Problemy z mową. Mężczyzna w wieku 50 lat, zazwyczaj dumny ze swojego zdrowia, niedawno doświadczył niepokojących trudności z mową podczas imprezy ze znajomymi. Jego wymowa nagle się pogorszyła do tego stopnia, że inni mieli trudności ze zrozumieniem go. Choć był zaskoczony w tym momencie, objawy zniknęły po 10 minutach. Antoni przypisał ten incydent zmęczeniu i nie myślał o tym więcej. Jednak następnego ranka obudził się z nagłym paraliżem prawej strony ciała i nie mógł poruszać ręką ani nogą. Został przewieziony do szpitala, gdzie potwierdzono diagnozę udaru mózgu. Problemy z mową z dnia poprzedniego były zdecydowanie objawem ostrzegawczym. Udar mózgu często występuje w półkuli mózgu, która zawiera ważne obszary językowe. Problemy z mową mogą być zauważalne nawet przy jasnym umyśle. Mogą wystąpić nagłe trudności w poprawnym artykułowaniu, wymowa staje się nieprecyzyjna lub trudności w rozumieniu tego, co mówią inni. Formułowanie bardzo długich i bezsensownych zdań lub przeciwnie. Wyrażanie się w niekompletnych zdaniach to objawy afazji, które wskazują na wysokie ryzyko udaru mózgu. Jeśli te problemy z mową wystąpią nagle, konieczne jest natychmiastowe szukanie pomocy medycznej. Problemy ze wzrokiem. Zaburzenia widzenia to kolejny objaw ostrzegawczy udaru mózgu. Nieprawidłowości w drogach wzrokowych mogą powodować różne objawy, takie jak niewyraźne widzenie, podwójne widzenie lub nawet halucynacje wzrokowe. Te objawy wzrokowe często są mylone z powszechnymi problemami oczu, takimi jak prezbiopia, trudność z widzeniem z bliska, lub zwykłe zmęczenie oczu. Niewyraźne lub podwójne widzenie może być spowodowane nieprawidłowym funkcjonowaniem dróg wzrokowych w mózgu, często z powodu nagłej zmiany przepływu krwi. Halucynacje wzrokowe również mogą być spowodowane podobnymi anomaliami, które wpływają na sposób, w jaki mózg interpretuje informacje wzrokowe. Choć te objawy wzrokowe czasem wydają się trywialne, nie należy ich ignorować. Często są błędnie interpretowane jako drobne wady wzroku spowodowane wiekiem lub zmęczeniem, co oznacza, że wizyta u lekarza jest opóźniona. Ponieważ wzrok jest kluczowy dla postrzegania świata wokół nas, każda nagła lub niezwykła zmiana może być oznaką ukrytego problemu, w tym możliwości nadchodzącego udaru mózgu. Dlatego ważne jest skonsultowanie się z profesjonalistą przy wystąpieniu tych objawów wzrokowych, aby uzyskać dokładną diagnozę i umożliwić szybkie leczenie, minimalizując potencjalne ryzyko udaru mózgu.
Zawroty głowy. Zawroty głowy, często przypisywane zmęczeniu, mogą być objawem ostrzegawczym udaru mózgu. Silne zawroty głowy, połączone z nagłą utratą słuchu, nudnościami lub trudnością w utrzymaniu równowagi, powinny być traktowane jako poważny sygnał ostrzegawczy, wymagający natychmiastowej uwagi. W tym kontekście zawroty głowy nie powinny być traktowane tylko jako tymczasowy skutek zmęczenia. Mogą wskazywać na zaburzenia układu przedsionkowego lub anomalie w obszarach mózgu odpowiedzialnych za równowagę. Jeśli wystąpią inne objawy, takie jak nagła utrata słuchu, nudności lub trudności w utrzymaniu równowagi, zawroty głowy stają się ważnym wskaźnikiem możliwego nadchodzącego udaru mózgu. Potrzeba natychmiastowego leczenia wynika z faktu, że te objawy mogą być związane z poważnymi zaburzeniami krążenia mózgowego, które wymagają szybkiego badania medycznego. Wczesna diagnoza i szybka interwencja medyczna mogą znacząco przyczynić się do minimalizacji uszkodzeń spowodowanych przez udar i poprawy szans na powrót do zdrowia. Paraliż i zmiany czuciowe. W udarze niedokrwiennym mogą wystąpić różne objawy paraliżu, które zwykle wpływają na jedną stronę ciała. Udar niedokrwienny występuje, gdy tętnica mózgowa jest zablokowana, co prowadzi do zmniejszenia przepływu krwi do określonego obszaru mózgu. Objawy paraliżu są często wynikiem przerwania normalnego funkcjonowania obszarów mózgu, które kontrolują ruchy i koordynację motoryczną. Kiedy osoba doświadcza zakrzepicy, paraliż może objawiać się na różne sposoby, od częściowego do całkowitego paraliżu. Kończyny po przeciwnej stronie do dotkniętego półkuli mózgu mogą być szczególnie dotknięte, powodując trudności w poruszaniu ręką, nogą lub nawet całą jedną stroną ciała. Ta nagła utrata kontroli mięśniowej może być połączona z mrowieniem lub drętwieniem skóry w obszarze dotkniętym. Te odczucia mogą być spowodowane nieprawidłowym przesyłaniem sygnałów nerwowych wzdłuż dróg czuciowych. Ponieważ 90% przypadków udarów mózgu jest związanych z naszym stylem życia, profilaktyka staje się naszym sprzymierzeńcem. Zmiana złych nawyków może zapobiec udarowi mózgu. Zdrowsza dieta, ograniczenie złego cholesterolu i alkoholu to ważne środki. Niektóre produkty spożywcze, takie jak truskawki bogate w flawonoidy, mogą odgrywać ważną rolę w zapobieganiu chorobom sercowo-naczyniowym. Rozpoznając objawy ostrzegawcze i dostosowując nasze nawyki, możemy uniknąć tych druzgocących zdarzeń. Dlatego przyjmijmy razem dobre nawyki życia, aby starzeć się lepiej.
Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.